Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i w dzisiejszym odcinku gier planszowych u Wookiego mówię o grze Dziennik dwadzieścia dziewięć Przebudzenie. Jest to nietypowa gra, bo jest to interaktywna gra książkowa. E, oznacza to, że jest to książka, w której poznajemy pewną historię. E, potrzebujemy, żeby w nią zagrać telefonu z dostępem do internetu. Może też to oczywiście być komputer albo jakiś tam iPad. E, no i ołówka. Możemy grać samemu, możemy grać w grupie. E, I Dziennik dwadzieścia dziewięć Przebudzenie jest, jest kontynuacją. Dokładnie rok temu mówiłem o grze Dziennik dwadzieścia dziewięć. E, I też w międzyczasie Fox Games inne gry w tej kategorii wy-, wydawał, Wyprawę tysiąc dziewięćset siedem i tak dalej. Też o tych grach czasami wspominamy. A więc jak to działa? Bez wchodzenia w szczegóły. Otwieramy książkę i po kolei czytamy ją. Na początku mamy pierwszą prostą zagadkę, gdzie zadanie to dwadzieścia pięć plus cztery. I rozwiązaniem jest dwadzieścia dziewięć. Jak się domyślacie, wpisujemy to w, na stronie internetowej, do której musimy mieć po prostu cały czas dostęp. No i na tej stronie, w tej aplikacji, po prostu gra nam daje klucz, tak? W tym wypadku klucz, który dostaliśmy tutaj, to nowy początek. Klucz czasami będzie miał znaczenie w przyszłości. Zapisujemy go sobie w naszej książce i e, przechodzimy do kolejnej zagadki na kolejną stronę. I teraz tutaj zaczyna się dopiero jakby historia. Mamy wprowadzenie fabularne i potem będziemy szli przez kolejne zagadki. Kolejne zagadki będą wymagały od nas tego, żeby coś przeczytać, coś znaleźć, coś policzyć, czegoś się domyślić. E, czasami coś tutaj dostrzec, tak? Czasami coś tu porysować, czasami może zaczerpnąć jakąś wiedzę spoza tej książki, może czegoś poszukać w internecie. E, zdecydowanie bez kalkulatora się nie obędzie. I przechodzimy przez te zagadki, wpisując swoje odpowiedzi, e, wpisując odpowiedzi w aplikacji i czy na stronie. Jak już dostaniemy odpowiedź, y, że jest ok, to dostajemy też klucz i idziemy dalej. To jest ważne, to na stronie internetowej są zawsze dwie podpowiedzi i potem rozwiązanie, które możemy sprawdzić. A więc też nie jest tak, że jak ktoś się zatrzyma i nie może jakiejś zagadki rozkminić, to po prostu gra mu się popsuje. E, to myślę, że naturalne jest, że będziemy korzystali czy to z jednej, czy z dwóch podpowiedzi, e, a czasami po prostu musimy już sięgnąć po rozwiązanie, bo no nie potrafimy złapać, co w danej zagadce się dzieje. W ten sposób przechodzimy przez tą książkę i cała zabawa polega na tych zagadkach i odkrywaniu tej pewnej historii, która tutaj jest. A więc co mi się podoba w tej grze? To tak naprawdę dwie rzeczy, które ją tworzą. Pierwsza kwestia to, to, to zagadki, a druga kwestia to fabuła. Więc może zacznę od fabuły, bo fabuła jest tym, która wyróżnia tą grę na tle jej poprzedniczki. Dziennik dwadzieścia dziewięć miał pewną historię i wciągał gracza w tą historię. Mam wrażenie, że tutaj jest historia podobna, pomimo tego, że jest historia podobna, to jest ona głębsza i jest ona mocniej wpisana w to, co tutaj się dzieje. Częściej ona się gdzieś tutaj pojawia.
I e, jest ona po prostu ogólnie głębsza i ciekawsza. E, ja przeszedłem przez całą historię, nie przeszedłem przez wszystkie zagadki, ale przeszedłem przez całą historię, e, więc znam początek, to co się dzieje w trakcie i zakończenie. E, I jest to dla mnie na tym poziomie satysfakcjonujące, na poziomie gry, która opiera się na zagadkach. Więc to jest dla mnie spory plus tego, że nie tylko siadam do zagadek, ale siadam też do, do poznawania czegoś fajnego. E, Szczególnie, że ta jakby historia no jest związana, tak, z tym, że są to zagadki. Ktoś zostawił jakiś dziennik i coś po prostu ukrył. I my na podstawie tych jego wskazówek próbujemy coś rozwikłać, jakby naprowadził nas na pewien trop. Możemy sobie wyobrazić, że te zagadki są wpisane. Oczywiście często są to po prostu zagadki, ale fakt, że ktoś zostawił swój dziennik i musimy przez te zagadki przejść, tutaj pasuje. Same zagadki e, stoją naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To znaczy są różnorodne, są angażujące, e, są wymagające, są nieoczywiste. I to jest tak naprawdę najfa- najważniejsze, najfajniejsze. To, że każda strona kolejna to jest od nowa spojrzenie na tę zagadkę, przemyślenie nowych rzeczy, e, czasami poszperanie, e, czasami pokombinowanie, czasami może na ślepo wpisywanie odpowiedzi w, w tej, na tej stronie internetowej. E, I niejednokrotnie musimy rzeczywiście skorzystać z jakiejś podpowiedzi, jednej czy dwóch, ale nawet te podpowiedzi nie są takie, że już od razu wiemy. To też jest bardzo fajne, że zagadki stoją na wysokim poziomie i jak mi się uda wejść na, na trop, uda mi się ją rozwikłać, super. Ale nawet jeżeli sięgam po jedną podpowiedź, czy nawet po drugą i mi się uda, wciąż nie czuję, że gra mnie poprowadziła za rękę. Wciąż ja miałem takie odczucia, że gra mnie popchnęła w jakąś stronę, ale ja tam, idąc w tą stronę, muszę coś jeszcze wykminić. A więc Dziennik dwadzieścia dziewięć Przebudzenie w tej kategorii naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom. Zdecydowanie, jeżeli szukacie czegoś, gdzie możecie przechodzić przez zagadki, czy to usiąść i poświęcić na to więcej czasu, czy co jakiś czas do tego zajrzeć, bardzo fajna rzecz. A przy okazji jakby klimat wydania, to, że tutaj mamy takie, no, pokażę Wam tam coś, żeby bez jakiegoś wielkiego psucia, to, że mamy e, takie jakby właśnie zapiski odręczne, które są też, prze, prze, przez które też się przewija rzeczywiście, że ktoś coś pisał, ktoś coś naszkicował, e, ktoś coś z, e, narysował czy pokazał, to, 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 to fajny klimat, e, gdzie te zagadki grają główną rolę. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Ja polecam bardzo, bawiłem się przy tym bardzo dobrze i mam nadzieję, że to nie jest koniec <laughs> w tej serii. Jeszcze coś zobaczymy. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć.